Na kolację, także te romantyczne, polecamy produkty firmy Janas. Nasze wyroby są odpowiednie na każdą okazję i każdą chwilę. Janas. Zawsze dobre.
Dzisiaj w wiadomościach śmierć osiemnastolatka w jeziorze. Nocna tragedia na ulicach Zakopanego. Jabłonka uczciła bohaterów drugiej wojny światowej. Witam serdecznie, jest poniedziałek piętnastego września, Piotr Starmach. Zaczynamy. Podhale nawiedziła czarna seria wypadków. Do jednego z nich doszło we Frydmanie. Utopił się tam młody chłopak. Mariusz Opyt.
Do tragicznego w skutkach zdarzenia doszło w niedzielę około godziny dziewiętnastej na powyrobiskowych stawach hodowlanych we Frydmanie. Osiemnastoletni chłopak z Białki Tatrzańskiej wraz z kolegą polowali w tamtym terenie na kaczki. Gdy osiemnastolatek w końcu jedną ustrzelił, wpadła ona do stawu. Ten postanowił ją wyłowić i wszedł do wody.
Kolega zauważył jego nie, jego w dłuższej chwili, że go nie ma, zaalarmował służby. No i służby, które przybyły na miejsce, wyłowiły z wody osiemnastolatka, rozpoczęły reanimację, jednak bez skutku i młody mężczyzna zmarł.
Okoliczności tragedii wciąż są badane przez policję. Najprawdopodobniej chłopak nie był w stanie wydostać się z wody o własnych siłach i to zaalarmowało jego kolegę, by zacząć go szukać. Wiadomo również, że na miejscu wypadku pojawił się prokurator. Warto wspomnieć, że według danych Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego Małopolska jest regionem, gdzie dochodzi do bardzo małej liczby utonięć. W dwa tysiące dwunastym roku na terenie naszego województwa utonęło siedemnaście osób. Dla porównania w Mazowieckiem siedemdziesiąt jeden. Na szczęście od dwa tysiące trzeciego roku, kiedy to w Małopolsce miało miejsce czterdzieści osiem utonięć, liczba ta ciągle spada. Te dane pokazują, że wzrasta świadomość mieszkańców Małopolski na temat tego, jak zachowywać się nad wodą. A co za tym idzie, tak tragicznych wypadków jak ten we Frydmanie będzie coraz mniej.
Niestety wypadek we Frydmanie to nie jedyny, jaki miał miejsce w tamtym czasie na Podhalu. Również w niedzielę wieczorem w Zakopanem auto przejechało po mężczyźnie leżącym na jezdni. Marcin Szkodziński.
W niedzielny wieczór doszło do tragicznego w skutkach wypadku na przejściu dla pieszych w Zakopanem na ulicy Karłowicza.
Po godzinie dwudziestej otrzymaliśmy zgłoszenie, że doszło do tragicznego wypadku w rejonie przejścia dla pieszych na ulicy Karłowicza. Tam na miejsce udali się bardzo szybko policjanci, załoga karetki pogotowia, jak również straż pożarna, bo informacja była taka, że mężczyzna znajduje się pod samochodem. Od razu została podjęta akcja reanimacyjna, no niestety nie przyniosła ona rezultatu.
Według wstępnych informacji, jakie dotarły do służb ratowniczych, mężczyzna, który zginął w wypadku, leżał na drodze.
Taka właśnie była pierwsza informacja, która dotarła do służb ratowniczych. Niemniej jednak no, to dopiero wykaże prowadzone śledztwo w tej sprawie, jak również opinia biegłego powie nam, czy ta osoba w danej chwili przechodziła przez jezdnię, czy ta osoba leżała, czy, czy, czy w jakiś inny sposób dostała się pod samochód.
Zarówno śmiertelnie potrącony mężczyzna, jak i kierowca to mieszkańcy powiatu tatrzańskiego. Policja zabezpieczyła do dalszych czynności samochód oraz krew kierowcy. Wiadomo jednak, że kierowca w chwili wypadku był trzeźwy.
W sobotę w Jabłonce odbyło się uroczyste odsłonięcie pomnika na cześć orawskich żołnierzy, którzy uchronili przed śmiercią amerykańskich lotników. I chociaż wydarzenia te miały miejsce siedemdziesiąt lat temu, to wciąż dotykają tamtejszych mieszkańców. Ocaleni dzięki odważnym. Takim hasłem posłużyły się władze gminy Jabłonka, odsłaniając obelisk upamiętniający wydarzenia trzynastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. To wtedy amerykański samolot bombowy, nazywany latającą fortecą, przemierzając polskie niebo, został zestrzelony przez niemiecką artylerię. Lotnicy, którzy mieli za zadanie niszczyć przemysł chemiczny trzeciej Rzeszy, uratowali się skokiem ze spadochronem i przez wiele dni byli ukrywani przez żołnierzy z orawskiej jednostki Limba, należącej do tamtejszej placówki Armii Krajowej. To dzięki nim Amerykanie nie tylko przeżyli, ale również nie zostali znalezieni przez niemieckie wojska. Szczęśliwie drugą wojnę światową przeżyli dzięki odważnym ochotnikom z Orawy. Teraz wójt gminy Antoni Karlak odsłonił obelisk, który nie tylko ma przypominać tamte wydarzenia, ale potwierdzać zażyłość stosunków polsko-amerykańskich.
W tym trudnym, dramatycznym czasie i dla tej ziemi, i dla jej mieszkańców wznieśli się ponad siły, zdobywając ponad heroizm. Heroizm, że podali rękę drugiemu człowiekowi. Podali rękę lotnikom amerykańskim tu na tej ziemi.
Są dla nas wielkimi bohaterami dnia dzisiejszego.
Na odsłonięciu nie mogło zabraknąć konsula Stanów Zjednoczonych Arona Lustera, pułkownika Janusza Kurzyna, sprawującego w imieniu ministra obrony narodowej patronat honorowy nad uroczystością, czy chociażby prezydium Zarządu Głównego Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. Po odsłonięciu upamiętniającego pomnika goście mogli wziąć również udział w wernisażu poświęconemu niemieckim działaniom militarnym na terenie Orawy. I tak przybliżone zostały na nim rekonstrukcje samolotów bojowych, które siedemdziesiąt lat temu pojawiły się nad orawskim niebem, a także bronie znalezione przez tamtejszych mieszkańców. To było najnowsze wydanie wiadomości telewizji Podhale. Dziękuję za uwagę i zapraszam już jutro. Do zobaczenia.
Na kolację, także te romantyczne, polecamy produkty firmy Janas. Nasze wyroby są odpowiednie na każdą okazję i każdą chwilę. Janas. Zawsze dobre.